Partnerem merytorycznym programu są łódzkie salony Sun and Beauty Factory z ulicy Piłsudskiego i Legionów. Zdrowie i uroda. Magazyn o zdrowiu i urodzie. Dla tych, którzy cenią sobie i zdrowie, i urodę.
Magazyn Zdrowie i Uroda na antenie Radia Parada codziennie w dni robocze od poniedziałku do piątku o godzinie szesnastej trzydzieści nasze spotkania z panią Agnieszką, a dla tych z Państwa, którzy nie mieli okazji jeszcze nas wysłuchać premierowo, mamy powtórki około godziny dziesiątej trzydzieści w dniu następnym. Agnieszka Miszczak jest Państwa gościem i moim gościem, konsultant światłoterapii z łódzkich salonów Sun and Beauty. Zaczęliśmy temat infuzji tlenowej. Czegoś takiego magicznego, co gdybyśmy nie żyli w tak zapędzonym świecie, a mogli żyć na przykład nad jeziorem Gopło i chodzić w lnianych sukniach, no to byłoby to cudownie, gdybyśmy mogli, ale że nie możemy ani sobie przez cały rok słońca i światła dostarczać, ani dotleniać się, bo siedzimy, pracujemy w domach, pracujemy w korporacjach, no to o świetle powiedzieliśmy, to teraz powiedzmy sobie o tlenie. O tej właśnie jeszcze raz infuzji tlenowej. Co to jest takiego?
Tak, jeżeli właśnie chcemy zauważyć lepszy nasz wygląd, to nasze salony Sun and Beauty proponują takie zabiegi w wersji infuzji tlenowej, które polegają na wtłoczeniu substancji aktywnych zastosowanego danego preparatu. Tych preparatów jest wiele, każdy może sobie wybrać odpowiedni do własnych potrzeb, czy nawilżyć, czy dotlenić, czy ujędrnić. Poprzez ten tlen medyczny hiperbaryczny, czy za pomocą tego medycznego hiperbarycznego tlenu, pod tym zwiększonym ciśnieniem, aktywując dotlenienie i metabolizm naskórek. I w wyniku takiego zabiegu powstają nowe, zdrowe komórki, tak jak powiedziałam, i te efekty są bardzo natychmiastowe, one są bardzo widoczne. Można zobaczyć już po pierwszej sesji. Jeżeli chcemy zauważyć lepsze efekty tych zabiegów, tu musimy dopasować, a już konsultanci z naszych salonów podpowiedzą, ile tych zabiegów ewentualnie można byłoby wykorzystać. No, odpowiednio też osoby, które będą korzystały, mogą nam podpowiedzieć, na ile chcą tych sesji, ale my tutaj dodatkowo możemy im zaproponować ilość minut do, do takiej pojedynczej sesji.
Agnieszka Miszczak, konsultant światłoterapii z łódzkich salonów Sun and Beauty.
Zdrowie i uroda.
Długo by opowiadać o tej infuzji tlenowej, no zresztą człowiek potrzebuje tlenu, tak jak i wody, potrzebuje światła, tlenu, żeby lepiej wyglądać, lepiej funkcjonować. Powiedzieliśmy także o ludziach, którzy traktują li tylko światłoterapię jak, jako coś wizualnego, czyli coś, co pozwala na to, żeby wyglądać, po prostu wyglądać dużo, po prostu, wyglądać dużo, dużo lepiej, bo na przykład są posłami, prezydentami, pracują w O N Z-cie albo pracują przy kamerach.
Tak, tak, tak. Tak, bardzo często spotykamy te osoby u nas, którym potrzeba jest właśnie czy infuzji tlenowej, czy tak jak już żeśmy wspominali tutaj, światło czerwone, jak był poruszany kolor światła różowego, tego kolagenowego. Ja jestem bardzo zadowolona, że technologia na miarę dwudziestego pierwszego wieku tak pięknie poszła w lecznictwo światłem i tymi kolorami przede wszystkim, bo nie każdy sobie może pozwolić też na odrobinę wyjazdu i nabrać tej naturalnej witaminy. Może u nas to w tych zaawansowanych urządzeniach, które są normowane, które są certyfikowane, one to wszystko spełniają i tutaj nie ma żadnej obawy, że osoba korzystająca, ona sobie zrobi krzywdę. Absolutnie nie, wręcz ona sobie poprawi samopoczucie, tak jak żeśmy tutaj wspominali w odcinkach, kondycję, energię, no i kolor. Tak w ogóle o tym kolorze to jeszcze można powiedzieć, że te urządzenia, one mają taką cudowną montowaną moc, że jeżeli ktoś by nie chciał aż nadto tego koloru, to jest możliwość zmniejszenia. Tam są przepiękne takie zrobione podziały i jeżeli ktoś chce tych jednostek witaminy D, na przykład dziesięć tysięcy, to rzeczywiście my mu dopasowujemy. Ale jeżeli ktoś się woli w większej ilości tych jednostek, to jak najbardziej ma rzeczywiście, tak jak na plażach wysp.
Jak na plaży w chałupach, gdy zaczyna się upał.
W chałupach, czy na Hawajach, czy, czy Bahamy.
Fajnie się zrobiło, pani Agnieszko. Pięknie dziękuję za dzisiaj.
Ciepło, słonecznie.
Ciepło. Bardzo dziękuję za dzisiaj. W magazynie Zdrowie i Uroda moim gościem jest Agnieszka Miszczak, konsultant światłoterapii z łódzkich salonów Sun and Beauty.
Zdrowie i uroda. Partnerem merytorycznym programu są łódzkie salony Sun and Beauty Factory z ulicy Piłsudskiego i Legionów.